Witam. Boskie błogosławieństwo. Słuchajcie, boskie błogosławieństwo zasila dobro, neutralizuje zło. Musicie zrozumieć, że powinniśmy prosić o błogosławieństwo boskie dla wszystkiego i dla każdego. Po prostu. Dlaczego? Tak jak wcześniej powiedziałem. Jednych wzmacnia, innych osłabia. Osłabia mrok. Boskie błogosławieństwo to jest światłość. Bóg jest światłością. Bóg jest źródłem bezwarunkowej miłości i światłości. Jeżeli człowiek świadomie do tego podchodzi, rozumie, że tak jest, to jeżeli ktoś mu powie, że boskie błogosławieństwo zasili mrok, zasili, nie wiem, szatana, jakiś satanizm, to to jest bzdura. Nie zasili. Nie ma takiej możliwości. Po prostu nie ma. Dlatego jeżeli chcecie zmienić ten świat, powinniście prosić o błogosławieństwo, czyli tą światłość i dla mroku, i dla światłości. Jedni się wzmocnią, inni się rozpuszczą wręcz. Te negatywne byty, byty mroku, one się po prostu rozświetlają. I co do nas wróci? To, co im życzycie. Jeżeli prosicie o błogosławieństwo dla tych negatywnych bytów, które po prostu szkodzą, to błogosławieństwo do was wróci. Jeżeli będziecie złorzeczyć, niestety, też wróci. I człowiek świadomy powinien to zrozumieć, że boskim błogosławieństwem można zmienić wszystko. Ale boskie błogosławieństwo to jest prośba do Boga o błogosławieństwo, a nie ja tam błogosławię. Bóg błogosławi na naszą prośbę. Na naszą prośbę. My powinniśmy życzyć wszystkim wszystkiego, co najwspanialsze, ponieważ dobro zmienia zło, rozpuszcza zło. Czyli światłość rozpuszcza mrok. Możemy prosić o dematerializację mroku. W tym czasie mnóstwo tego mroku usiłuje nam zaszkodzić. Zawsze, tak jak o błogosławieństwo, możemy również poprosić: Boże, proszę Cię o dematerializację wszystkiego, co ludziom szkodzi, wszystkich źródeł, skąd to zło pochodzi.
Niech to wszystko się przetransformuje w boskość, w bezwarunkową miłość i światłość. Tak życząc, sami skorzystamy, dlatego że to do nas wróci. Jeżeli ktoś was wyprowadza z równowagi, a wy mu złorzeczycie, to niestety, ale to do was wróci. I to jest błąd. To jest bardzo poważny błąd. Często zdarza się, że jak rozmawiam z kimś, on mówi: dopiero ty mi powiedziałeś, dopiero zrozumiałam czy zrozumiałem, że powinniśmy prosić o błogosławieństwo dla tych istot mroku. Zawsze myślałam czy myślałem, że ma być odwrotnie, że błogosławieństwo wzmocni, zasili ich. Nie. Światłość nie zasili mroku. Światłość rozświetli mrok. Rozświetli. Czyli rozpuści. Dlatego jak najczęściej widzicie coś złego, co się dzieje. Widzicie tych polityków. Boże, pobłogosław tych polityków. Pobłogosław wszystkie te istoty, które ludziom szkodzą. Pobłogosław oczywiście źródła, skąd te istoty pochodzą. Boże, pobłogosław energię, które nam szkodzą. I wszystkie źródła, skąd te energie pochodzą. Słuchajcie, jeżeli zaczniecie tak robić systematycznie, kiedy wam to przyjdzie do głowy, to nic nie kosztuje. Nic. Prośba do Boga nic nie kosztuje. Nie stracisz nic, kompletnie nic. Ale to działa. To działa. I ten świat powinien być błogosławiony. Na naszą prośbę błogosławiony, czyli stajesz po stronie światłości. Prosisz o światłość dla mroku. Dla mroku. I ten mrok się rozświetla, czyli traci tą negatywną moc. Po prostu ją traci. I będzie cudownie i wspaniale. My wszyscy powinniśmy tak robić. Wszyscy ci, którym zależy na tym, aby było lepiej. Jeżeli widzicie coś złego, co się dzieje, proście o błogosławieństwo. Proście. Dla tego człowieka, dla tej istoty, dla tej energii. Po prostu proście. Widzicie te samoloty, jak robią nad nami te chmury chemiczne. Proście o błogosławieństwo dla tych substancji, które ludziom szkodzą.
Wierzcie mi, że to się przetransformuje, nie będzie szkodziło, a wręcz pomagało. Tylko człowiek potrzebuje dowodów. Te dowody można dostać. Zobaczycie, że dostaniecie te dowody. Możecie oczywiście prosić Boże. Z tym, że Boże to znaczy źródło bezwarunkowej miłości i światłości. Boże, proszę Cię o dowody, których bardzo, bardzo potrzebuję. Ja tych dowodów dostałem bardzo dużo. Dlatego inaczej podchodzę do tego świata. Oczywiście nikt nie jest doskonały. I przychodzą jakieś momenty, ale w tych momentach proszę Boga o wsparcie, o pomoc. I to działa. Życzcie wszystkim wszystkiego najlepszego, a to do was wróci. Po prostu wróci. Teraz zbliża się taki czas, kiedy powinniśmy dokonać wyboru. Nie zostawiajcie możliwości innym, aby za was wybrali. Człowiek świadomy powinien dokonywać wyborów świadomych, więc poprzeć tego, kto mu odpowiada. Na pewno nie popierać tych, którzy mu nie odpowiadają, z którymi się nie zgadza. Wiecie, po owocach ich poznacie i macie bardzo wielu, którzy już pokazali, jakie są ich owoce. Pokazali. Więc to, że oni dzisiaj zmienili się, że oni mówią, że już będzie odwrotnie, to nic nie znaczy. Nic. Po prostu idą wybory. Słuchajcie, my pójdziemy zagłosować na tego, kto mówi tak samo od lat. Daje nadzieję. Spoza układów. I ryzykuje. Wiecie doskonale, że ryzykuje. Ale mówi, co myśli. I to mi się podoba. Jaki on będzie? Nie wiem. Ale chcę go poprzeć, dlatego, że chcę, aby świat zobaczył, że ludzie inaczej myślą, że popierają tego, co myśli inaczej. Tego, kto chce zmian, lepszych zmian. Kto powie Polska na pierwszym miejscu. Tak, tak powinno być. Nie jacyś sąsiedzi z jednej, z drugiej czy z trzeciej, czy z którejkolwiek strony. Nie. To Polska i Polacy na pierwszym miejscu. Najpierw Polska. Dlatego pójdę tak zagłosować. A wy pamiętajcie, człowiek świadomy powinien świadomie głosować.
Nie zostawiajcie nieświadomym, aby zagłosowali za was świadomie. To jest niemożliwe. Oni zagłosują nieświadomie, a ty możesz zagłosować świadomie. Więc prośmy o błogosławieństwo dla wszystkiego, co nam szkodzi, dla wszystkich istot, które nam szkodzą, dla wszystkich energii, które nam szkodzą. Niech to wszystko się przetransformuje w bezwarunkową miłość i światłość, w boskość. Niech będzie cudownie i wspaniale, tylko coraz lepiej, lepiej, lepiej i lepiej. Pamiętajcie o jednym. Nie wybierzesz opcji, której nie ma, więc wybieraj opcje, które ty sam stworzysz. Po prostu będzie cudownie i wspaniale. Jeżeli ktoś mówi, że będzie źle, to jest jego opcja. Ja jej nie mogę wybrać, to nie jest moja opcja. Moja opcja jest taka, że będzie cudownie i wspaniale, po prostu. I nie mam możliwości wybrać opcji, która nie istnieje. Dla mnie ta opcja nie istnieje. Wiedząc o tym, stosując to, możemy zmienić świat. Ktoś was straszy, to jest jego, to nie jest moje. To nie jest moje. Straszy, niech do niego wróci. Ja błogosławię, a raczej proszę o boskie błogosławieństwo. Niech Bóg błogosławi wszystkim, wszystkiemu. Niech to wszystko przetransformuje się w boskość. Niech Polska będzie błogosławiona, niech Polska będzie pod ochroną, osłoną i opieką, boską opieką, boską ochroną, boską osłoną. To jest nam potrzebne w dzisiejszym czasie. To. Dlatego uważam, że powinniśmy dokonać wyborów. Nie udajmy, że tego nie ma, bo to ma na nas wpływ. Niestety ma. Przyjdzie czas, że wszystko się zmieni, ale powinniśmy się opowiedzieć po której stronie. Po którejś, po prostu. Po tej stronie, która nam odpowiada. Nie zostawiać tego tym, którzy opowiedzą się po stronie, która im odpowiada. Nie. Możecie się dowiedzieć później, że jednak ktoś za was zagłosował. I wcale nie po waszej myśli. Więc po co? Idziemy. I niech będzie <coughs> cudownie i wspaniale. Niech po prostu Polska się rozświetli. Niech będzie światłość, niech będzie boskość, niech będzie bezwarunkowa miłość dla wszystkich, dla każdego. Tego wam życzę z całego serca, życzę tego sobie, najbliższym, wam, wszystkim. Po prostu ma być cudownie i wspaniale. Powodzenia. Będzie dobrze. <laughs>